Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Przy mikrofonie Aneta Pieńkowska, witam w Mocnej Rozmowie. Dziś naszym gościem Katarzyna Kalinowska, zastępca prezydenta Radomia. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry, pani redaktor, witam państwa bardzo serdecznie.
Trwają targi szkół wyższych w Kamienicy Deskurów w Radomiu. To okazja, żeby zapytać o szkolnictwo w mieście, o szkolnictwo zawodowe. Uruchomione zostały dwa branżowe centra umiejętności. Pani prezydent, w jakim kierunku, czy będą kolejne takie centra i w jakim kierunku, w jakiej kondycji jest dziś szkolnictwo zawodowe i w jakim kierunku to powinno się rozwijać w mieście?
Zacznijmy od targów, które organizowane są już po raz dziewiętnasty przez Zespół Szkół Technicznym, technicznych, oczywiście przy współpracy z miastem. W tym roku mamy siedemnastu wystawców i oczywiście szkoły wyższe, które się wystawiają, to przede wszystkim te szkoły, które mają z naszego punktu widzenia zasięg regionalny, czyli nasze uczelnie radomskie, uczelnie z Lublina i z Kielc. Wartym odnotowania jest na pewno stoisko naszego uniwersytetu i to, co się w uniwersytecie w ostatnich kilku latach, a nawet kilku miesiącach zadziało, to odnosząc się do pytania o szkolnictwo zawodowe, na Wydziale Mechanicznym powstało ultranowoczesne, bardzo nowoczesne Centrum Technologii Cyfrowych. Śmiem twierdzić, z, i to, to twierdzenie wynika z rozmów z dziekanem tego wydziału, jest to najbardziej nowoczesne centrum ze wszystkich uczelni technicznych w naszym kraju. Zatem patrząc na szkolnictwo zawodowe jako na ekosystem w naszym mieście, trzeba powiedzieć, że to jest na pewno powód do dumy. Szkolnictwo dualne, które zostało zapoczątkowane przez prezydenta Radosława Witkowskiego, które polega na tym, że uczniowie szkół technicznych, branżowych i techników część praktyczną swoich zajęć odbywają u przedsiębiorców, poznając ich kulturę organizacyjną i przede wszystkim zaznajamiając się z technologiami, które wykorzystywane są przez te firmy. Natomiast To, to ten punkt, w którym my dzisiaj jesteśmy i ten moment, który wskazuje jasno, że większość naszych absolwentów szkół podstawowych wybiera szkoły zawodowe, to jest tak naprawdę efekt bardzo ciężkiej pracy, takiej pracy u podstaw, bo w tym ekosystemie, który zaprojektowaliśmy sobie, są przede wszystkim uczniowie starszych klas szkół podstawowych, potem mamy nasze szkoły zawodowe i uniwersytet, mam na myśli tutaj kierunki techniczne.
Pani prezydent, wykształcenie to jedno, ale pytanie o to, czy ty, ci młodzi wykształceni specjaliści, bo to już są specjaliści w danych dziedzinach, w danych branżach, będą mieli w Radomiu dobrze płatne miejsca pracy.
No właśnie, i to jest najbardziej interesujące z punktu widzenia młodych ludzi, którzy stoją u progu podjęcia decyzji, co dalej. Otóż uczniowie, który, którzy decydują się na podjęcie tej ścieżki kształcenia technicznego, w zasadzie na, po pierwszym roku studiów są wychwytywani i rozchwytywani przez bardzo innowacyjne firmy w Radomiu i w regionie radomskim. Także z punktu widzenia znalezienia pracy nie ma z tym najmniejszego problemu. Ta praca jest bardzo dobrze płatna i tutaj mamy sytuację odwrotną, że to pracodawca szuka pracownika. Natomiast rzeczywiście rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, patrząc na ten cały ekosystem kształcenia zawodowego, był spektakularny i bardzo dobry, bo nakłady finansowe, które zostały poniesione na szkolnictwo zawodowe w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to jest pięćdziesiąt milionów złotych i myślę sobie, że jesteśmy tutaj na pewno, jeżeli nie numerem jeden, to na pewno w ścisłej czołówce miast w całej Polsce, którzy, które tak mocno stawiają na kształcenie zawodowe. I mamy właśnie w ramach tych inwestycji dwa branżowe centra umiejętności. Jedno przy C K Z I U, to jest Centrum o specjalności Automatyka Przemysłowa. Drugie, Branżowe Centrum Umiejętności przy Zespole Szkół Budowlanych, które uroczyście otworzymy w najbliższy piątek, prace wykończeniowe. Jeżeli chodzi o C K Z I U i to Branżowe Centrum Umiejętności, to nakłady finansowe, które zostały przeznaczone tylko i wyłącznie na wyposażenie, a są to roboty najnowszej generacji, takie, które są wykorzystywane prze-, przez najbardziej innowacyjne światowe firmy, nie tylko radomskie czy europejskie, to jest blisko dziesięć milionów złotych. Także znakomita część finansowania całego projektu została przeznaczona na ten bardzo zaawansowany sprzęt, właśnie sprzęt, na którym będą mogli podnosić swoje kwalifikacje nie tylko uczniowie, ale również pracownicy naszych radomskich firm i firm oczywiście znajdujących się w regionie, jak również studenci.
Mhm.
Także to tworzy naprawdę wspaniały ekosystem i ta praca u podstaw, która polega na tym, żeby przekonywać młodych ludzi w najwyższych klasach szkół podstawowych i ich rodziców o tym, że warto podjąć dalsze kształcenie na kierunkach zawodowych, że przemysł radomski dzisiejszy to nie są smary, to nie jest brud, tylko to są naprawdę najbardziej zaawansowane i nowoczesne technologie, przynosi rezultaty.
Mhm.
Ale tak jak mówię, jest to praca u podstaw, w którą zaangażowani są nasi przedsiębiorcy, pracownicy uniwersytetu pracownicy naszych szkół i pracownicy Urzędu Miejskiego.
To przy tym temacie postawmy kropkę. Pani prezydent, kiedy i czy w ogóle rozpocznie się rewitalizacja dawnej fabryki broni? Temat, który właściwie wałkowany jest od kilku lat. Czy dzisiaj po tym, czy zmiana rządu to jest też zmiana podejścia do tematu rewitalizacji fabryki broni?
Fabryka Broni, rewitalizacja fabryki broni przed tysiąc dziewięćset piątego roku to jest tak naprawdę synonim kompletnej nieudolności ekipy Prawa i Sprawiedliwości, która rządziła krajem przez osiem lat i której to przedstawiciele przy każdej kampanii wyborczej stawali właśnie przed budynkiem fabryki broni, wygłaszając strzeliste przemówienia i deklarując, że coś w tym temacie pozytywnego się zadzieje. Zwrotów akcji było bardzo wiele, ja już nie chcę opowiadać, bo miałyśmy okazję o tym rozmawiać. Natomiast to, co istotne, to dokumenty, które zostały przygotowane przez Agencję Rozwoju Przemysłu w tym pierwszym etapie. Są to dokumenty, które wprost są odpowiedzią na wyzwania i potrzeby naszego miasta i te potrzeby są zdefiniowane w badaniach naukowych, a potrzeby koncentrują się wokół powierzchni biurowych i to wprost wynika choćby z raportu A B S L-u, który był przygotowywany dla naszego miasta. Zatem wychodząc z założeń i z wniosków tego raportu, w Radomiu potrzebne są powierzchnie biurowe. W A R P jest gotowa koncepcja, która z jednej strony zapewnia właśnie te przestrzenie biurowe, ale z drugiej strony odpowiada na wyzwania konserwatora, które przecież w trakcie tych ośmiu lat się również pojawiły. Zatem koncepcja jest gotowa. Nie wydaje mi się, że trzeba marynować i wydawać kolejne środki na kolejne dokumentacje. Trzeba bazować na tej dokumentacji, która jest. Ja przypomnę, że A R P miało gotową decyzję o warunkach zabudowy. Złożyli wniosek o pozwolenie na budowę, który potem wycofali. Także gdyby nie te zwroty i decyzje polityczne polityków Prawa i Sprawiedliwości, prawdopodobnie ten proces inwestycyjny byłby bardzo zaawansowany. Dzisiaj ta korelacja między władzą samorządową i jestem przekonana, że ta korelacja po siódmego kwietniu będzie kontynuowana, gwarantuje to, że fabryka broni zostanie zrewitalizowana i w, naj, w najbliższej kolejnej kadencji prezydenta Radosława Witkowskiego, czyli tej kolejnej pięciolatce, te inwestycje wspólnie z polskim rządem dokończymy.
To na koniec pytanie o Radę Kobiet, która powstała, aby doradzać prezydentowi. Tu już mieliśmy okazję rozmawiać z przedstawicielami tej Rady Kobiet, pani przedstawicielkami właściwie. Pani prezydent, dlaczego na miesiąc przed wyborami? Dlaczego nie wcześniej? I czemu ma służyć ta Rada Kobiet?
Przede wszystkim Rada Kobiet to wspaniałe kobiety, które mają za sobą dorobek zawodowy, życiowy, pasję, które chcą spożytkować w pracy na rzecz radomskich kobiet, doradzając prezydentowi.
Ta rada, ta formuła Rady Kobiet jest tak naprawdę wynikiem paktu, samorządowego paktu Radosława Witkowskiego, w skład którego wchodzą różne ugrupowania polityczne, Lewica, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, P S L czy stowarzyszenie, nasze lokalne Stowarzyszenie Radomskie, plus Koalicja Obywatelska. I jest,
Czyli z paktu, dlatego nie ma tam żadnej przedstawicielki PiSu.
to jest idea, która powstała właśnie na gruncie tego paktu, zatem skład Rady Kobiet był konsultowany z kobietami, które do tego paktu należą. Przed nami tak naprawdę i mam wrażenie, że to zadzieje się po świętach wielkanocnych z uwagi na to, że ten czas teraz jest bardzo napięty. Pierwsze posiedzenie Radomskiej Rady Kobiet, posiedzenie, które zostanie zwołane przez prezydenta. Wtedy tam się ukonstytuujemy, wybierzemy władzę i ja osobiście mam już pewne propozycje działań, które chciałabym poddać pod głosowanie w Radzie Kobiet. Będzie to na pewno kwestia współpracy z Fundacją Ani Rubik i tym, czym ta fundacja się zajmuje. Chciałabym bardzo, żeby Radomska Rada Kobiet się w to zaangażowała, jak również kwestie związane z szeroko pojętą ochroną i opieką zdrowia dla kobiet, które to działania również powinny być inicjowane i wspierane przez Radomską Radę Kobiet, ale to tylko kilka z propozycji, których jest naprawdę bardzo wiele i ta przestrzeń do działania Radomskiej Rady Kobiet jest bardzo duża.
I tu kończymy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Katarzyna Kalinowska, zastępca prezydenta Radomia, była dziś gościem Mocnej Rozmowy. Dziękuję pani prezydent.
Dziękuję pani redaktor, życzę państwu pięknego, udanego dnia.
Radio Radom osiemdziesiąt siedem i siedem.